Witamy w kolejnym filmie z serii Mam tę moc. Dziś zajmiemy się sposobami walki z niską emisją. Wiemy, czym ta niska emisja jest, ale może dla przypomnienia. Marto, czy możesz krótko nam przypomnieć, czym jest niska emisja?
Jasne. Niska emisja to emisja szkodliwych pyłów i gazów na wysokości do czterdziestu metrów, pochodząca głównie z domowych pieców grzewczych, lokalnych kotłowni węglowych oraz transportu spalinowego. Jej charakterystyczną cechą jest to, że powstaje z wielu rozproszonych źródeł wprowadzających do powietrza stosunkowo niewielkie ilości zanieczyszczeń. Jest głównym źródłem smogu, szczególnie w miejscowościach o słabej wentylacji. Zanieczyszczenia te powstają przede wszystkim w wyniku nieefektywnego spalania paliw niskiej jakości, takich jak węgiel i drewno, oraz nielegalnego spalania odpadów w domowych instalacjach grzewczych.
Porozmawiajmy zatem szerzej o przyczynach i skutkach niskiej emisji. Ludzie często nie zdają sobie sprawy, jak poważny jest to problem.
Dlatego ważne jest, aby ciągle o tym przypominać. Problem palenia śmieciami, plastikowymi butelkami czy starymi meblami nadal występuje, ale sporo ludzi już wie, że podczas spalania tych rzeczy powstają bardzo szkodliwe substancje i już tego nie robią. Ale mimo to nadal musimy o tym mówić, bo nawet te pojedyncze przypadki mogą zatruć powietrze na dość dużym obszarze. A wiesz, co jest najgorsze? Podczas spalania plastiku powstają dioksyny, jedne z najbardziej trujących substancji, jakie znamy. Do tego dochodzą metale ciężkie i różne toksyczne związki chemiczne. Często ta oszczędność jest pozorna, bo zamiast wymienić piec i nie truć siebie i okolicy, smogotwórcy, bo tak ich nazwę, wydadzą te pieniądze na lekarza z powodu zatrucia tymi toksynami albo na karę związaną z zatruwaniem środowiska. Do tego dochodzi problem z transportem. Codziennie tysiące samochodów w mieście emituje spaliny, szczególnie te starsze modele. Sytuację potęgują korki. Stojące w korkach samochody produkują więcej zanieczyszczeń niż te, które płynnie jadą.
A wszystko to jest tragiczne dla naszego zdrowia. Mój przyjaciel ma astmę i w dni, kiedy jest duży smog, prawie nie może wyjść z domu.
W poprzednich filmach mówiliśmy sporo o skutkach niskiej emisji, że zanieczyszczenie powietrza może powodować problemy z sercem i układem krążenia. Lekarze mówią, że przez smog więcej osób ma zawały i udary. A najgorsze jest to, że najbardziej cierpią dzieci i osoby starsze.
No i nie zapominajmy o środowisku. Kwaśne deszcze niszczą rośliny, zabytki i budynki. A najbardziej przerażające jest to, że te wszystkie szkodliwe substancje zostają w glebie i wodzie na długie lata.
I pomyśleć, że część tych problemów moglibyśmy rozwiązać, gdyby wszyscy po prostu zrozumieli, że każda nasza decyzja ma znaczenie. Czy to wybór ekologicznego transportu, segregacja odpadów, czy modernizacja systemu grzewczego, wszystkie te działania składają się na większą całość. Świadome społeczeństwo to czyste powietrze dla wszystkich.
A teraz wraz z Krzyśkiem przygotowaliśmy dla Was praktyczny przewodnik, jak skutecznie walczyć z niską emisją.
Przyjrzymy się różnym faktom, liczbom i raportom tak, aby dać Wam jak najbardziej optymalne rozwiązania.
Na sam początek warto zająć się kompleksową modernizacją systemu ogrzewania. Według najnowszego raportu Instytutu Ekonomii Środowiska wymiana starego pieca na pompę ciepła może zmniejszyć emisję C O dwa nawet o osiemdziesiąt pięć procent.
A czy wiesz, że w Polsce wciąż mamy około dwa przecinek siedem miliona kopciuchów? Na szczęście dzięki takim programom jak Czyste Powietrze czy Kawka Plus można zdobyć dofinansowania na kompleksową termomodernizację czy wymianę pieca. W programie Czyste Powietrze od dwa tysiące osiemnastego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego złożono blisko milion trzydzieści tysięcy wniosków na kwotę prawie trzydziestu ośmiu miliardów złotych. A mówiąc o termomodernizacji, samo docieplenie ścian i dachu może zmniejszyć zużycie energii nawet o czterdzieści procent. W przeciętnym domu jednorodzinnym oznacza to oszczędność około trzech tysięcy złotych rocznie na rachunkach za ogrzewanie.
Pamiętajmy też o oknach. Wymiana starych okien na nowe o współczynniku przenikania ciepła U równego zero przecinek osiem zmniejsza straty ciepła przez okna nawet o siedemdziesiąt procent. Zwrot z takiej inwestycji następuje już po pięciu siedmiu latach.
A co z transportem? Możesz znacząco zredukować swój ślad węglowy, zabierając większą ilość osób na pokład swojego pojazdu. Wówczas ślad węglowy podróży rozłoży się na ilość osób biorących udział w jeździe. Redukuje się też ilość aut emitujących spaliny. Badania Europejskiej Agencji Środowiska pokazują, że jedna osoba przesiadająca się z samochodu na rower na dystansie ośmiu kilometrów dziennie zmniejsza swoją roczną emisję C O dwa o około siedemset pięćdziesiąt kilogramów. To gigantyczna wartość.
Tak, to prawda. W miastach, które zainwestowały w infrastrukturę rowerową, jak Kopenhaga czy Amsterdam, ponad czterdzieści procent wszystkich podróży odbywa się na rowerze. W Polsce mamy duży potencjał. Według badań sześćdziesiąt pięć procent podróży samochodem w miastach to dystanse krótsze niż pięć kilometrów.
A Wrocław ma tutaj potencjał ponad tysiąc trzysta kilometrów tras przyjaznych rowerzystom i blisko czterysta kilometrów ścieżek rowerowych. Do tego dochodzi wygoda w parkowaniu na blisko dwóch tysięcy pięciuset nowo zamontowanych stojakach rowerowych. Więc wybór środka transportu, jakim jest rower, nie wydaje się być zbyt trudny. Warto też wspomnieć o smart rozwiązaniach. Inteligentne termostaty mogą zmniejszyć zużycie energii na ogrzewanie nawet o dwadzieścia trzy procent. Inwestycja około tysiąca złotych zwraca się już w drugim sezonie grzewczym.
A czy wiecie, że prawidłowa temperatura w pomieszczeniach też ma znaczenie? Obniżając temperaturę w domu o jeden stopień Celsjusza, jesteśmy w stanie zaoszczędzić na rachunkach za energię cieplną około pięć do ośmiu procent. Obniżając dodatkowo dwa stopnie Celsjusza, zaoszczędzisz proporcjonalnie więcej. Rekomendowane temperatury dla takich pomieszczeń jak pokój dzienny to od dwudziestu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza, dla sypialni to od siedemnastu do osiemnastu stopni Celsjusza, a w łazience optymalnie to do dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni Celsjusza.
Pora na quiz sprawdzający wiedzę o niskiej emisji i sposobach walki z nią. Zaczynamy od pierwszego pytania. O ile procent może zmniejszyć emisję dwutlenku węgla wymiana starego pieca na pompę ciepła? A. O sześćdziesiąt pięć procent, B. O siedemdziesiąt pięć procent, C. O osiemdziesiąt procent, D. O osiemdziesiąt pięć procent. Zastanówcie się dobrze. Prawidłowa odpowiedź to D. osiemdziesiąt pięć procent. To naprawdę imponujący wynik, dlatego warto rozważyć wymianę pieca na pompę ciepła.
Kolejne pytanie. O ile procent może zmniejszyć zużycie energii docieplenie ścian i dachu? A. O dwadzieścia procent, B. O trzydzieści procent, C. O czterdzieści procent, D. O pięćdziesiąt procent. Dajemy Wam moment na przemyślenie. Prawidłowa odpowiedź to C. czterdzieści procent. To pokazuje, jak ważna jest dobra izolacja domu. Marto, następne pytanie.
O ile kilogramów rocznie w przybliżeniu zmniejsza swoją emisję dwutlenku węgla osoba, która przesiada się z samochodu na rower? A. O pięćset pięćdziesiąt kilogramów, B. O sześćset pięćdziesiąt kilogramów, C. O siedemset pięćdziesiąt kilogramów, D. O osiemset pięćdziesiąt kilogramów. Poprawna odpowiedź to C. siedemset pięćdziesiąt kilogramów. O tyle możemy zredukować emisję dwutlenku węgla tylko jedna osoba wybierająca rower zamiast auta.
Jaki procent podróży samochodem w polskich miastach to dystanse krótsze niż pięć kilometrów? A. sześćdziesiąt pięć procent, B. siedemdziesiąt procent, C. osiemdziesiąt pięć procent, D. dziewięćdziesiąt procent. Prawidłowa odpowiedź to A. sześćdziesiąt pięć procent. To pokazuje, jak wiele krótkich podróży samochodem moglibyśmy zastąpić spacerem lub jazdą na rowerze.
A teraz kolejne informacje na temat codziennej walki o czystsze powietrze.
Są jeszcze inne bardzo proste sposoby, aby nasze nawyki pomogły w zmniejszeniu niskiej emisji. Chodzi o nasze zapotrzebowanie na energię. Każdy z nas może to zrobić. Chodzi tu o ślad węglowy. Jego zmniejszenie ma pozytywny wpływ na redukcję smogu. Istnieje silna korelacja między emisją gazów cieplarnianych a zanieczyszczeniem powietrza, które przyczynia się do powstawania smogu.
Tak, to świetny pomysł. Istnieje sporo kalkulatorów śladu węglowego, które pozwalają nam obliczyć, ile w ciągu roku generujemy śladu węglowego. Średnia dla Polski to około osiem ton C O dwa rocznie. Warto sprawdzić, jak my i nasze codzienne nawyki przekładają się na emisję. Pamiętajcie, im mniejszy ślad węglowy, tym mniej przyczyniamy bezpośrednio i pośrednio się do powstawania smogu.
A oto jeden z przykładów. Jeśli gotujesz wodę w czajniku elektrycznym, napełniaj go tylko do tego poziomu, jaki potrzebujesz. Niepotrzebne gotowanie całego czajnika wody może zwiększyć użycie energii aż sześciokrotnie. Czy jest sens zużywać sześć razy więcej energii na podgrzanie trzystu mililitrów wody na herbatę lub kawę?
Ja na przykład uwielbiam czytać, ale wiem, że wyprodukowanie nowej książki to ślad węglowy bliski jeden przecinek dwa kilograma C O dwa. To tyle, co dziesięć kilometrów przejechanych samochodem benzynowym. Dlatego zainwestowałam w czytnik e-booków i ściągam książki z internetu. Ślad węglowy jest wtedy minimalny, jeden gram C O dwa.
Nawet tak prozaiczne zajęcia jak suszenie ubrań może mieć wpływ na smog i ślad węglowy. Czy wiecie, że jednorazowe suszenie ubrań w suszarce to ślad węglowy równy aż trzy przecinek sześć dziesiątych kilograma C O dwa? To równowartość śladu węglowego auta o napędzie benzynowym na trasie o długości dwudziestu dwóch kilometrów. Wywieszając pranie, jesteś w stanie znacząco zmniejszyć swój ślad węglowy w tym aspekcie.
A czy wiecie, że dwunastominutowy prysznic ma taki sam ślad węglowy jak jedna kąpiel? Dlatego branie prysznica nie zawsze jest najbardziej ekologicznym rozwiązaniem. Jeśli chcesz spędzić ponad dwadzieścia minut pod prysznicem, rozmyślając nad swoim życiem, to rozważ kąpiel w wannie. Temperatura wody też ma duże znaczenie. Im zimniejsza woda, tym mniej energii jest zużytej do nagrzania jej. Chłodna woda jest też zdrowsza dla Twojego ciała. Nie zawsze warto myć się we wrzątku.
Podczas zakupów nasze decyzje i zachowania też mogą pomóc w walce z emisją. Jedzenie lokalnych i sezonowych produktów to świetny sposób na zmniejszenie swojego wpływu na środowisko. Wybierając to, co rośnie w Twoim regionie i w danej porze roku, unikasz transportu na duże odległości i wspierasz lokalnych producentów. To oznacza na przykład cieszenie się truskawkami latem, ale rezygnację z nich zimą.
Podczas zakupów zabieraj ze sobą torby wielokrotnego użytku, aby uniknąć plastikowych odpadów i staraj się wybierać produkty z minimalnym opakowaniem, najlepiej całkowicie bez plastiku. Kupuj jedynie to, czego naprawdę potrzebujesz, aby uniknąć marnotrawienia żywności i niepotrzebnego obciążania środowiska. Dzięki tym prostym zmianom nie tylko zadbasz o planetę, ale również o zdrowie i zasoby finansowe. Pierwsze pytanie. Ile wynosi średni roczny ślad węglowy mieszkańca Polski? Macie do wyboru A. cztery tony dwutlenku węgla, B. sześć ton dwutlenku węgla, C. dwie tony dwutlenku węgla, D. osiem ton dwutlenku węgla. Dajemy Wam chwilę na zastanowienie. Prawidłowa odpowiedź to D. osiem ton dwutlenku węgla rocznie. To naprawdę dużo. Powinniśmy dążyć do znacznego zmniejszenia tej wartości.
Ile kilogramów dwutlenku węgla emituje jednorazowe suszenie ubrań w suszarce? A. dwa przecinek sześć kilograma, B. trzy przecinek sześć kilograma, C. cztery przecinek sześć kilograma, D. pięć przecinek sześć kilograma. Dajemy Wam moment do namysłu. Prawidłowa odpowiedź to B. trzy przecinek sześć kilograma. To pokazuje, jak ważne jest suszenie ubrań naturalnie, gdy tylko mamy taką możliwość.
O ile razy może wzrosnąć zużycie energii przy gotowaniu pełnego czajnika wody zamiast potrzebnej ilości? A. cztery razy, B. pięć razy, C. sześć razy, D. siedem razy. Przemyślcie to dobrze.
Poprawna odpowiedź to C. Sześć razy. Pamiętajcie, warto gotować tylko tyle wody, ile naprawdę potrzebujemy. Ostatnie pytanie, Krzysiek.
Jakie zachowanie podczas zakupów pomagają w zmniejszeniu niskiej emisji? A. Kupowanie produktów lokalnych i sezonowych. B. Używanie jednorazowych toreb. C. Kupowanie produktów na zapas. D. Wybieranie produktów w trwałych plastikowych opakowaniach. A prawidłowa odpowiedź to A. Kupowanie produktów lokalnych i sezonowych. Wpływa to na ograniczenie śladu węglowego, a także na redukcję niskiej emisji z transportu drogowego. Dziękujemy za udział w quizie. Pamiętajcie, że każde nasze działanie ma znaczenie w walce o czystsze środowisko.
Na koniec porozmawiamy jeszcze o tym, jak różne instytucje i podmioty we Wrocławiu walczą z niską emisją. Według najnowszych danych to właśnie działania systemowe przynoszą najlepsze efekty w poprawie jakości powietrza.
Tak. Zacznijmy od najważniejszego. Miasto przeznaczyło aż trzysta trzydzieści milionów złotych do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na likwidację kopciuchów. To naprawdę duża kwota, która pozwoliła na niemal kompleksową modernizację systemów grzewczych w całym mieście.
To prawda, ale miasto nie poprzestaje tylko na tym. M P K systematycznie wymienia tabor na pojazdy spełniające normę Euro sześć, a do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku ma mieć trzydzieści procent elektrycznych autobusów w swojej flocie. To znacząco wpłynie na redukcję emisji spalin w centrum miasta.
Miasto dba też o zieleń. Rocznie sadzi się około trzech tysięcy drzew i do czterdziestu tysięcy krzewów. Program Szare na Zielone objął już sto trzydzieści placówek oświatowych, tworząc zielone strefy wokół szkół i przedszkoli.
A pamiętasz o tych ekopatrolach? Straż Miejska ma pięć dronów z czujnikami do analizy dymu z kominów. To naprawdę skuteczne narzędzie w walce z tymi, którzy palą śmieciami, a za nieprzestrzeganie przepisów grozi grzywna do pięciu tysięcy złotych.
Do tego dochodzi regularne zmywanie trzystu pięćdziesięciu trzech kilometrów dróg, co znacząco ogranicza pylenie. A w ramach programu Grow Green powstaje siedem parków kieszonkowych i zielona ulica, które pomogą w naturalnej filtracji powietrza.
Nie zapominajmy też o wsparciu dla mieszkańców. Miasto oferuje dopłaty do rachunków za ogrzewanie, nawet do czterech tysięcy złotych rocznie. A doradcy energetyczni pomagają przejść przez cały proces wymiany źródła ciepła, oferując bezpłatne konsultacje i wsparcie techniczne.
To wszystko pokazuje, że Wrocław naprawdę poważnie podchodzi do walki o czyste powietrze. I co najważniejsze, te działania przynoszą efekty, bo z roku na rok mamy coraz mniej dni z przekroczeniami norm jakości powietrza. Systematyczna praca i zaangażowanie wszystkich podmiotów to klucz do sukcesu. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy na kolejny już niebawem. Do zobaczenia!
Eko-życie to nasz styl, niską emisję zredukujmy w mig. Małe kroki, efekty duże, nie dajmy się tej szarej chmurze. Wymień piec na pompę ciepła, C O dwa spadnie, to rzecz pewna. Docieplaj dom od dachu po próg, oszczędzaj energię, to dobry punkt. Zostaw auto, rowerem jedź, by zdrowe płuca po prostu mieć. Pedałuj śmiało ulicami, czyste powietrze niech będzie z nami. Eko-życie to nasz styl, niską emisję zredukujmy w mig. Małe kroki, efekty duże, nie dajmy się tej szarej chmurze. Wody gotuj tyle co potrzeba, e-booki czytaj, nie tnij drzewa, susz na sznurku, nie w maszynie. Krótszy prysznic bierz, bo czas płynie. Kupuj lokalnie i sezonowo, własne torby bierz ze sobą. Mniej opakowań, mniej odpadów, eko zakupy to klucz do przykładów. Segreguj śmieci, kompostuj bio, odnawialne źródła, to jest to. Oszczędzaj prąd, gaś niepotrzebne, eko nawyki są niezbędne. Eko życie wybieramy, każdym gestem świat zmieniamy. Wspólnie możemy cuda tworzyć, by dobre chwile po prostu mnożyć.